I proszę o zabranie głosu teraz wicestarostę powiatu bocheńskiego, pana Tomasza Całkę.
Służba O S P jest natchnieniem dla każdego człowieka do dobrego wypełniania obowiązków. Każdy bowiem niesie jakiś ciężar, obowiązek, którego nie musiał wziąć. Takimi słowami kardynał Franciszek Macharski opisuje służbę O S P. Jubileusz pięćdziesięciolecia to dzień wyjątkowo doniosły. To szczególna okazja, by na ręce pana prezesa O S P Bełdno Leopolda Grabowskiego wyrazić wdzięczność i uznanie dla strażaków ochotników za bezcenną wartość, jaką wnoszą w życie mieszkańców gminy oraz naszego powiatu. Zadania, które wykonujecie, wiążą się z wieloma wyrzeczeniami. Chronicie życie i zdrowie ludzkie, własność oraz mienie. To trudne i odpowiedzialne zadania wymagają nie tylko wiedzy, lecz także wysokich walorów moralnych i z tego macie powody do dumy i satysfakcji. Z okazji tego jubileuszu dziękuję za poświęcenie i determinację. Życzę, by każdy z Was wracał szczęśliwie i bezpiecznie do domu. Życzę także satysfakcji z wykonywanych zadań, pomyślności oraz szczęścia na służbie. Podpisał starosta Jacek Pająk. Dziękuję bardzo.
Głosu bardzo proszę komendanta Państwowej Straży Pożarnej, pana Krzysztofa Kokoszkę.
Ochotniczej Straży Pożarnej w Bełdnie. Z wielką radością przyjąłem zaproszenie do wzięcia udziału w jubileuszu pięćdziesięciolecia Waszej jednostki połączonym z uroczystością przekazania do niej samochodu pożarniczego. Z tej okazji mam zaszczyt złożyć wszystkim druhom i druhnom Ochotniczej Straży Pożarnej w Bełdnie serdeczne życzenia oraz podziękowania za ofiarną i bezinteresowną służbę. Dziękuję za profesjonalizm i ogromne zaangażowanie, szczególnie widoczne w minionych latach podczas akcji związanych z likwidacją skutków klęsk żywiołowych. Zdyscyplinowanie i poświęcenie, z jakim realizowaliście przedstawione przed Wami zadania, zasłużyły na ogromne uznanie ze strony całego społeczeństwa. Wyrazem tego uznania jest również przekazywany dziś samochód, który z pewnością przyczyni się do wzmocnienia sił jednostek ochrony przeciwpożarowej w powiecie bocheńskim. Wszystkim Wam życzę, aby trud, jaki podejmujecie, był dla Was źródłem osobistej satysfakcji i dalszego społecznego uznania. Mimo iż nie mogę osobiście uczestniczyć w tej pięknej uroczystości, wszystkim druhnom i druhom oraz działaczom przekazuję najlepsze życzenia spełnienia planów i zamierzeń w pełnionej służbie oraz pomyślności w życiu osobistym. Podpisał Małopolski Komendant Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej, starszy brygadier magister inżynier Andrzej Mróz. Również pan komendant dla, na ręce pana prezesa Jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Bełdnie z okazji pięćdziesięciolecia prosił o przekazanie okolicznościowego ryngrafu. Panie prezesie, bardzo proszę.
Przekazuję adres pana komendanta i okolicznościowy rewolwer. Z tej okazji niech zawiśnie w jakimś miejscu. Serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, już króciutko w swoim imieniu i imieniu wszystkich strażaków Zawodowej Straży Pożarnej z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej serdecznie Wam dziękuję za codzienną gotowość, którą tutaj ta jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej zawsze dysponuje. Serdecznie dziękuję za współpracę z Komendą Powiatową Państwowej Straży Pożarnej i życzę wszystkiego najlepszego na kolejne pięćdziesiąt, a nawet sto lat wszelkiej pomyślności. Szanowni Państwo, korzystając również z okazji tego, że jestem na tej pięknej uroczystości i jest z nami druh Władysław Zatorski, chciałbym serdecznie w imieniu swoim własnym, jak i wszystkich strażaków z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej, byłemu komendantowi Władysławowi Zatorskiemu, komendantowi gminnemu, który większość życia spełnił, spędził działając społecznie w Ochotniczych Strażach Pożarnych i większość życia spędził jako komendant gminny gminy Żegocina, zajmując się również między innymi sprawami jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. Dzisiaj serdecznie tutaj przy świadkach podziękować za piękną, wieloletnią albo wielodziesięcioletnią służbę na rzecz społeczeństwa powiatu bocheńskiego. Druhu Władysławie, bardzo proszę druha na, na środek. Chciałbym wręczyć druhowi taki malutki upominek i serdecznie podziękować. Serdecznie dziękuję. A to na pamiątkę. Tutaj jest wszystko napisane. Druh Władysław Zatorski w uznaniu wielkich zasług. Tylko tyle żeśmy wpisali, bo wpis by był tak długi, żeby się nie zmieścił na czterdziestu stronach działalności. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo. Kończąc i oddając głos następcy, chciałbym również wręczyć okolicznościowy adres od komendanta powiatowego panu prezesowi Leopoldowi Grabowskiemu. Serdecznie dziękuję. Wszystkiego najlepszego. Serdecznie dziękuję.
W naszych sztandarach napisano: Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. To hasło i zawołanie od wielu dziesiątków lat towarzyszy strażakom ochotnikom. Czcigodni kapłani, panie starosto, panie wójcie, szanowne panie, szanowni panowie. pięćdziesiąt lat to szmat życia w życiu człowieka. Również niemały okres czasu dla społeczności.
To potrzeba serca, nie tylko potrzeba fizyczna, ale potrzeba serca zgromadziła nas pod sztandarami ochotników. Ludzi, którzy z własnej woli, bez wynagrodzenia, bez gratyfikacji pragną służyć innym. Pragną służyć drugiemu człowiekowi. Ochotnicze straże pożarne zakładane od ponad stu dwudziestu lat na terenie powiatu bocheńskiego, a wasza jednostka przed półwieczem miała za cel służyć ludziom. Ta służba w ocenie pięćdziesięcioletniej wypada pięknie. Przedstawiona tutaj informacja przez druha Leopolda, prezesa waszej jednostki, mówi, jak wiele trudu, jak wiele pracy włożyły pokolenia w to, aby jednostka w Bełdnie służyła ludziom. To nie dla uroczystości, nie dla odznaczeń, nie dla jakichkolwiek korzyści. Gdy zagra trąbka strażacka, biegniemy, aby służyć drugiemu człowiekowi. Robimy to z potrzeby serca. To zasługa was, ochotników, waszych poprzedników, którzy odeszli już na wieczną służbę, ale także zasługa waszych rodzin, waszych matek, żon, sióstr, tych osób, które w domach i w gospodarstwach pozostają, kiedy wyjdziecie służyć innym ludziom i przejmują na siebie te obowiązki. Aby to zaufanie społeczne, o którym tak pięknie w homilii mówił ksiądz proboszcz z parafii Żegociny, aby ono wzrastało, potrzeba dalszej służby. Służby na wielu frontach. Już nie wystarczy gaszenie pożarów, usuwanie katastrof technicznych. Coraz częściej na drodze naszej stają kataklizmy spowodowane przez siły natury, ale również stoi potrzeba wychowania ludzi młodych, krzewienia kultury, sportu, oświaty tutaj w miejscu zamieszkania. Czynicie to tutaj w Bełdnie pięknie. Wasza jednostka, wasza wioska znana jest z tego nie tylko w powiecie bocheńskim, ale w całej Polsce. Za tą waszą działalność wszystkim serdecznie dziękuję. Szczególne słowa składam dla tych, którzy zakładali tą jednostkę, a na szczególne wyróżnienie zasługuje prezes druh Leopold Grabowski, który od początku wiernie służy społeczeństwu i tej miejscowości. Serdecznie dzięki, druhu Leopoldzie, zawsze byłeś i jesteś wielki.
Państwo, że teraz odczytam adres, jaki okolicznościowy, jaki skierował do nas członek zarządu województwa małopolskiego Stanisław Sorys.
Szanowny Pan Jerzy Błoniarz, wójt gminy Żegocina. Serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczystość jubileuszu pięćdziesięciolecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Bełdnie oraz przekazanie jej samochodu bojowego. Za pośrednictwem pana wójta proszę o przekazanie serdecznych pozdrowień dla wszystkich uczestników uroczystości, a szczególnie dla byłych i obecnych druhów O S P. W imieniu samorządu województwa małopolskiego oraz całej społeczności regionu pragnę podziękować wszystkim strażakom z Bełdna za wzorową służbę w szeregach Ochotniczej Straży Pożarnej. Proszę teraz o zabranie głosu wójta gminy Żegocina, pana magistra Jerzego Błoniarza.
Waszym imieniem wszystkich jednostek, które przybyły tutaj do gościnnego Bełdna. Jeszcze raz, wszyscy razem serdecznie pogratulujemy i podziękujemy kolegom druhom strażakom z Bełdna za pięćdziesiąt lat szlachetnej służby dla drugich, służby dla gminy, ciężkiej pracy dla środowiska, ciężkiej pracy dla miejscowości Bełdno. To po to, aby my wszyscy, żeby mieszkańcy w Bełdnie mogli spokojnie spać, to oni czuwali. Pozwólcie, że przed tym frontem sztandarów i was serdecznie podziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, aby w naszej gminie tak zgodnie można z wami było współpracować i tak godnie pracować dla społeczności lokalnej. Zacznę może od Zarządu Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej, kolego prezesie, wraz z zarządem, a tutaj jest kolega Tadeusz Cichoń, jest również sekretarz Tadeusz Olszewski. Serdecznie za to wam dziękuję. Dziękuję prezesowi Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej w Krakowie, a szczególnie koledze Kaziowi Sademu, którego znacie i wiele nam pomaga. Chciałem podziękować również Zarządowi Głównemu Związku Ochotniczych Straży Pożarnej za pomoc, a tej pomocy osobiście pani skarbnik i my doznaliśmy, bo głównie chodziło o pieniądze. Chciałem również bardzo gorąco i serdecznie podziękować komendantowi powiatowemu Państwowej Straży Pożarnej koledze Krzysztofowi Kokoszce. Bardzo Krzysztofie dziękuję za dobre słowo, za poszanowanie prawa, za godne traktowanie nas wszystkich.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować komendantowi wojewódzkiemu Państwowej Straży Pożarnej, komendantowi Andrzejowi Mrozowi, również za dobre słowo i za pomoc dla naszych jednostek. Chcę wam powiedzieć, że niemało pieniędzy otrzymaliśmy od komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej, komendanta Kowalskiego. Za to mu bardzo serdecznie dziękujemy, a jest zaprzyjaźniony z proboszczem parafii w Łąkcie Górnej również. Koledzy druhowie, muszę również podziękować serdecznie panu staroście powiatu bocheńskiego, panu Jackowi Pająkowi. To on na przestrzeni ostatnich paru lat również obdarował nas określonymi środkami, które wpłynęły do naszej gminy. Chcę podziękować również panu przewodniczącemu Rady Gminy, bo i oni wspólnie z panią skarbnik i panowie radni też myślą o tym i dbają o to, abyśmy wspólnie mogli zrobić więcej. Chcę bardzo gorąco i ciepło podziękować księdzu proboszczowi z Żegociny za dbałość o nas. Chcę bardzo serdecznie podziękować księdzu kapelanowi Stanisławowi Szczygłowi, który również opiekuje się nami od paru już lat, organizuje szereg wspaniałych duchowych uczt, które nas umacniają. Serdecznie księża za to wam dziękuję. Szanowny prezesie Zarządu Gminnego Leopoldzie Grabowski, jednocześnie prezesie tejże jednostki w Bełdnie. Proszę cię, żebyś przyjął ten skromny upominek na pamiątkę za wielkość twojej osoby, za wielką pracę, za wielką pomoc również dla mojej osoby, za wszystko to, co wspólnie robimy dla społeczności lokalnej w naszej gminie. Koledzy druhowie, na zakończenie tym strażackim pożegnaniem. Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. Niech się wam szczęści.
Szanowni Państwo, czcigodni księża, drodzy koledzy druhowie. Chciałem odczytać Zarząd Ochotniczej Straży Pożarnej w Bełdnie. Z okazji jubileuszu pięćdziesięciolecia Jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Bełdnie składam wszystkim druhom serdeczne życzenia oraz wyrazy uznania i szacunku za trud, ofiarność i poświęcenie w pełnieniu zaszczytnej służby strażaka. Dlatego niech mi będzie wolno złożyć na wasze ręce serdeczne słowa uznania dla wszystkich, którzy swoimi działaniami przyczynili się do tego, iż w dniu dzisiejszym ma miejsce ta ważna uroczystość. Winszuję wam sukcesu, jakim jest pozyskanie samochodu pożarniczego.
W tym uroczystym dniu gratuluję wszystkim odznaczonym i wyróżnionym. Dziękuję za zaangażowanie i ciągłą gotowość do działań. Życzę Wam, aby kolejne lata służby spełniły Wasze zamierzenia oraz przyniosły satysfakcję z dokonań osobistych i zawodowych. Podpisał komendant gminny O S P Żegocina. Panie prezesie, chciałem złożyć na pańskie ręce ten list gratulacyjny oraz w imieniu seniora Józefa, nieobecnego, ale jak pan prezes na początku przedstawił jako jeden z założycieli, również dołącza się do tych życzeń i składa serdeczne gratulacje z okazji dzisiejszej uroczystości. Dziękuję bardzo.
Robert Grabowski ma jeszcze pewne niespodzianki. Bardzo proszę, żeby teraz zabrał głos.
Szanowni zebrani, są ludzie, którzy pracują, są ludzie, którzy zostali określeni przez wielkich tego świata. Tak się składa. Starałem się wyciągnąć kilka takich momentów, ale wszystkie pasują do was. Chciałem tu szczególnie zaprosić wójta gminy Żegocina. Druhu Jerzy, pozwól, że złożę Ci najserdeczniejsze podziękowania, żeby kadź wina Twojego życia zawsze była pełna. Przyjmij ten hełm, niech Cię chroni od wszystkich złych rzeczy i przyjmij te kwiaty jako wyraz naszej wdzięczności. Przepraszam za tak skromny upominek, ale my nie jesteśmy zbyt zamożni.
Hełm na głowę, hełm na głowę, hełm na głowę, hełm na głowę prosimy.
To wyraża nasz szacunek wielki i uznanie.
Hełm na głowę prosimy. Prosimy hełm na głowę. Hełm na głowę prosimy założyć. Hełm na głowę prosimy założyć.
Druhu, druhu Władysławie Zatorski, pięćdziesiąt lat temu włożyłem mundur na siebie. Był to czas szczególny. W tym zrealizowaliśmy przecież niełatwe zagadnienia. Był to od przyciesi, od podstaw program budowy obiektów dla strażaków w Trzcianie, Bytomsku, Leszczynie, Żegocinie, Kielikówce, Bełdnie i Rdzawie, częściowo w Kamionnej i Łąkcie Dolnej. Był to czas wielkiego budowania i budowania od podstaw. Pragnę stwierdzić, że bardzo aktywnie nam pomagali również mieszkańcy tych miejscowości. Ale Tobie chciałem serdecznie podziękować. Pozwól, że sobie to osobiście Serdecznie dziękuję Ci, Władysławie, a ten upominek od małego strażaka, który przyszłości będzie. I, i również proszę o, o, o kwiaty, niech Ci przypominają dzień dzisiejszy. Jeszcze raz wszystkim za wszystko dziękuję. Dziękuję bardzo.
Oczywiście do tych wszystkich podziękowań dołączają się też mieszkańcy naszej miejscowości. Serdeczne życzenia i dla pana wójta, i dla pana Zatorskiego. sto lat życia.